Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj będzie spot na duże szczupaki. Z Kowerny będziesz na spocie?
Będę, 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 będę. Właśnie zaczynam nagrywać.
To dobrze. To ja na ciebie czekam na spocie.
Zaraz nagrywam.
Ten spot jest, zobaczcie, jak tu macie to te duże jezioro to je, i macie spawna, to jedziecie tutaj, jedziecie i później dalej jedziecie i tu macie punkt szybkiej podróży i tutaj jest taki przesmyk i tam rzucacie, rzucacie na swimbaita. Ja sobie sprawdzę, czy ryby teraz biorą, bo za, i założę małego swimbaita. I po prostu stałe zwijanie, bo to jest miejscówka na szczupaki.
Jak coś już zaraz nagrywam. Dobra, e, dobra, czekaj, w ogóle, halo, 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 czekaj, bo ja nie wiem, czy mi działa ten, znowu mikrofon, bo
Kowerny cię słychać jak coś u mnie.
no u mnie, u ciebie, bo ja gadam się z telefon, ale ja muszę od- odepnąć jeden ten. Halo, halo, czekaj. Bo właśnie mam mikrofon.
Tutaj są ogólnie też łososie, ale nimi się dzisiaj nie zajmujemy i, i, kower, i z Kowernego są odcinki z łososi.
Halo, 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 halo. Dobra, siemano. Siemano.
I ogólnie z Kowernego tam na kanale Maluch są odcinki z łososi.
Halo.
Gdzie złowiłem złotego łososia.
I to bardzo duży. Dzień dobry, Polsko, tutaj Maluch. Lecimy z, oczywiście, z Eliminatorem, z Dankotem na szczupaki. I polecam najbardziej, bardziej mojego kanału polecam e, konto Dan Spacja Kot. Tam będą odcinki z Anglera. Myślę, że nawet z Ultimate Fishing dwa się pojawią.
Pojawię się na pewno.
I pojawią się na pewno i to będzie niezapomniane wrażenie, jak na moim odcinku tamtym, jak łowiliśmy dużego The Windera, dodałem jakieś tam, y, tam jakieś tam oczywiście y, dźwięki, bo było bardzo pusto, bo mi mikrofon nie działał, ale teraz myślę,
Piosenki. No. O, i właśnie widzowie, zobaczcie, siedzi szczupak, czyli, czyli aktywna miejscówka, widzicie?
e, myślę, że będzie dobrze, bo e, ta, którą będziemy miejscówkę na szczupaki, jest bardzo dobra.
Ale to jest ma, malutki szczupak. Nie wiem, czy nawet ma dwa kilo.
No, cztery kilo niecałe. Dobra, teraz wrzucimy już, jak są tu ryby, bo sprawdziliśmy, to teraz na większego swimbaita z trójki na jedynkę zmieniam. Wrzucamy, czekamy aż trochę spadnie i zbijamy. Przez kilka rzutów może nic nie wziąć, to tak jakby... O, właśnie siedzi. Siedzi ryba, coś większego. Na Bloodseeda jedzie. Kowerny, odsuń się trochę, zasłaniasz. Kowerny, zasłaniasz. Piszcie w komentarzach, suń się z kowerny. No i to już jest większy szczupak. No widzicie, sześć kilo, no. No fajny. Więc to jest dokładnie tutaj. Tutaj sobie damy jeszcze ustaw etykietę, szczupak pospolity. Zobaczcie, to jest tutaj. I teraz rzucam znowu. Czekam aż przyjdę do opaty tak na pięć metrów gdzieś i zwijam. I z Kowernego też teraz za chwilę, czyli u Malucha y, będzie odcinek. Y, z tego samego miejsca, bo on tu stoi, jak widzicie. Zwijamy. Może nic nie wziąć, bo wzięło srebro, więc może nic nie wziąć. Z Kowernego chyba coś jest. Nie, nie ma. Zniknął. Kowerny, zniknąłeś.
Łosoś.
Na łososie chcesz? Dobra, zbijamy. To kończymy odcinek. I do widzenia. Za chwilę będą łososie. Do widzenia.